Halo, dzień dobry.
Tak.
Dzwonię w sprawie wózka dziecięcego dwa w jednym, to jest aktualne?
Tak.
E, jestem zainteresowany tym wózkiem.
Spoko.
A pan, pan mi powie, to musi być dla dziecka, czy na przykład babcię też tam można wozić w tym wózku? Jakby go trochę...
Kogo?
Babcię, taką niskorosłą, bo ona jest niskorosła, babcia. I ona już tak na wózku jeździ, Alzheimera ma i czy po prostu zamiast dziecka to można tam babcię wsadzić? I na przykład takie koła przerobić, żeby ona mogła sama się poruszać, no żeby na wózek inwalidzki to przerobić, nie? Bo pan to za darmo oddaje, tak?
No szczerze mówiąc wątpię, nie? Bo to jest taka... No, to jest prosto...
Wątpi pan?
No tak, tak, wątpię, że on się nada, nie? Bo tam jest gondolka jednocześnie.
Nawet tą gondolkę, mo- tą gondolkę właśnie, tą gondolkę można urwać, koła przerobić na większe, te siedzonko tak, e, wie pan, przedłużyć jakoś i tak dalej.
On jest naprawiany, bo wagowo nie wytrzymał.
No i myślę, żeby się nadało to wtedy dla takiej babci z Alzheimerem. Bo czemu nie?
Nie, raczej powinien być profesjonalny wózek na, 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 na osobę w takim wieku i, i podeszłą z pasami.
Aha. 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 Czyli nie da rady.
No osobiście uważam, że nie. Uważam, że to powinien być profesjonalny, nie?
Aha. A jeszcze mam jedno pytanie.
Raczej bym nie chciał brać udziału oczywiście w takim, w takim pomyśle.
A jeszcze mam jedno pytanko. Jeszcze mam jedno pytanko.
Hmm.
Halo?
Tak.
E, czy jebią panu stopy?
Pan żartuje, przepraszam, co to za głupie pytanie.
No nie, pytam się poważnie, czy jebią panu stopy? Czy śmierdzą? O, rozłączył się. No widzicie, jaki numer widzowie bandycki zrobił. Także zaczynamy telefon. Pierwszy telefon właśnie po meblościankę leci, żeby nie było. Tak jak mówiłem, meblościanka, meblościaneczka. Halo, dzień dobry.
Dobry.
Dzwonię w sprawie meblościanki za darmo, co pan wystawił na O P X-a.
Tak, słucham pana.
To jest aktualność w ogóle?
Tak, aktualny.
Yy, pan mi powie, jak ja po to podjadę, to pan pomoże to nosić, czy jak? Bo to strasznie dużo tego jest.
No jest trochę tamtego cholera. Wie pan co, no coś bym tam mógł pomóc, ale nie za bardzo. Tak, mogę dźwigać, wie pan.
Pan nie może dźwigać?
No za bardzo nie mogę, tak.
A co tam panu dolega?
A w operacji tego woreczka, woreczka żółciowego.
A, to pan za dużo tłustego jadł, albo kebabów, albo piwa za dużo pan pił.
Nie, właśnie, że nie. Nie, kamienie się zrobiły na woreczku.
Aha. I to w prawym, w pra-, i to w prawym boku pana bolało, tak?
No, nie. Nie, proszę pana, woreczek żółciowy jest na wątrobie.
No tak, no w prawym boku tak kuło, bo ja też mam usunięty.
Nie, znaczy na pośrodku.
Aha, po środku brzucha, tak?
No wyżej, tak na klatce piersiowej.
Aha, no dobrze. Bo już myślałem, że wie pan, że pan alkoholikiem jest, mówię tu woreczek.
Nie, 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 proszę pana, to już bym wierzył. <laughs> Nie, nie, nie tylko alkoholicy. Na trzustkę, wie pan, na trzustkę nie tylko alkoholicy zapadają. <clears throat>
A to trzustkę pan miał w końcu, czy woreczek żółciowy?
Nie, no pan mówi, że alkoholicy, alkoholicy zapadają na woreczek żółciowy, a pan mówi, że na trzustkę nie tylko alkoholicy yy, mają tę przypadłość.
No ale wie pan, jak się pójdzie tam do, sk- do sklepu osiedlowego u Basi, to alkoholicy nadal stoją, a inni ludzie już nie żyją.
No.
A trzydzieści lat temu, co alkoholik pod sklepem stał, to pan pójdzie, on nadal stoi i pije.
No właśnie, no, no, no tak jest. Nie, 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 nie tylko, wie pan, alkoholicy na, zapadają na choroby. Zwykli ludzie, którzy nie palą papierosów i y, mają raka płuc, proszę pana.
A, no to może jakieś promieniowanie dostali, czy coś.
No ja nie wiem, wie pan. No, jestem lekarzem, także.
A pan kopci fajki?
Palę?
Yy, kopci pan fajki?
Palę?
Yy, jakiej firmy? Długie, krótkie, cienkie, grube?
Nie, no ja kupuję.
Yy, to ja bym panu...
Dobra, proszę pana, no i co z tym regałem, wie pan, bo...
Znaczy, bo pan tu regał za darmo wystawił, to ja bym panu chociaż y, pięć paczek fajek kupił za to.
Tak. No dobra, no jak pan, jak pan chce, no to proszę bardzo.
A jakie pan pali?
A z, z normalne yy, czerwone papierosy jakieś.
E, bo ja mam tu takie ruskie i białoruskie, jakby pana interesowało. Cały wagon bym panu dał z przemytu.
No dobra, niech będą.
No, bo ja to tam ile? Za trzy złote paczkę kupuję i pod tira, pod siedzenie wkładam i przewożę, nie? To bym panu cały wagon dał.
No dobra.
E, czyli ruskie czy białoruskie lepiej pan by wolał?
Białoruskie chyba.
Dobra, to białoruskie, bo te ruskie takie mocne.
Nie wiem, które lepsze są, ja nie wiem.
Bo te ruskie to takie mocne są, to ja może połowę wagonu dam panu ruskiego, a, a połowę białoruskiego, bo ja na ciężarówkach jeżdżę.
No jak pan chce tam. No. Mhm.
No, i ciężarówką też po te meble bym przyjechał.
No dobra, a skąd pan jest, przepraszam, że zapytam? Z daleka?
E, no ja, ja jestem z Warszawy, ale jutro mam trasę, ale jutro mam trasę przez Sochaczew, to...
No, to niedaleko. No, no, no.
A, powiem panu jeszcze jedno, bo ja będę jechał, będę jechał z mrożonkami, z mrożoną pizzą, to mogę tam panu jeszcze trochę pizzy dać i na tą pizzę wepchniemy te regały, bo półpaki będę miał zapakowane.
Aha. Mhm. No wie pan tam, ja, ja nie przepadam za pizzą, <laughs> powiem panu szczerze, tam z jedną może.
No ale to pan by konkubinie dał tej pizzy, czy tam kochance. No po prostu pan, pan by sobie zamroził czy coś i jak goście by były, to by pan rozgrzał y, w piekarniku, czy tam mikrofali, nie?
Nie, no, <laughs> no wiem, ale nie przepadam.
A, no dobra.
Dobrze, no to jak się umówimy? Bierze pan ten regał, czy nie? No
No tak, no jestem zainteresowany, tylko że ja sam nie dam rady tego zapakować, bo ja też jestem po operacji.
Cholera.
Po przepuklinie kręgosłupa miałem operację na przepuklinę kręgosłupa.
No, no to no, wie pan, no to we dwóch to nie wiem, czy, bo on, on nie jest, bo inne regały są, wie pan, rozkręcane, on, on nie jest rozkręcany, bo kiedyś tam nie regałów nie.
A to w całości trzeba przewieźć te regały, czy to rozkręcić można na części?
No właśnie nie są rozkręcane.
A to jest na piętrze, czy na parterze, czy gdzie to tam jest?
Na trzecim piętrze, proszę pana.
A, a winda jakaś jest?
Nie ma, nie ma, nie ma.
A to po schodach będzie trzeba nosić.
No, to jest trzecie piętro, centrum Sochaczewa.
A przez, ok- a przez okno jakoś na linach jakbyśmy spuszcz- spuszczali to, czy coś?
Tak, na linach, co pan żartuje sobie.
Znaczy, bo ja mam taki strażacki materac, bym go napompował, rozłożył pod oknem, pan by meble zaczął zrzucać na ten materac.
Mhm, tak, i pana też spuszczę na, na tym materacu i pan... <laughs>
Znaczy, w sensie o to chodzi, że jak tam ludzie rat, ludzi ratują, chcą z okna skoczyć, to ten materac przed...
No dobra, jaja sobie pan robi, dobra, na razie, do widzenia.
No znaczy nie robię ja i poważnie mówię całkiem.
No dobra, tak, no.
No to jak robimy?
No nie wiem, proszę pana, mówię, za darmo przyjeżdża pan, bierze i to wszystko, wie pan, ja nie mam.
Albo po prostu mam jeszcze taki pomysł, że ja do ciężarówki mogę zamontować taki podnośnik i pana na ten podnośnik byśmy dali.
No i pana, i pana też po, na ten podnośnik, ja wezmę pan <laughs> wyjdzie.
I po prostu ja bym panu meble podawał na...
Dobra, do widzenia, widzę, że sobie pan jaja robi.
No znaczy nie robię ja i poważnie mówię, halo. No, no i widzicie. Ale widzowie awantury kurwa robią. Dobra, zaczynamy kolejne telefony, widzowie.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, telefonuję, proszę pana, w sprawie łóżka rozkładanego za darmo.
A no tak, tak, dopiero Tak, no dopiero dodałem, tak.
To jest aktualność? Dopiero pan dodał?
No ile z godzinę temu może.
A, no to nie, o dwudziestej czterdzieści dwa pan dodał, nie?
No, no być może.
No to pięćdziesiąt minut temu pan dodał, nie?
No, pewnie tak.
E, proszę pana, jestem zainteresowany tym łóżkiem. E, pan mi powie, czy do oddania jest tylko te łóżko, czy na przykład y, te makita, te narzędzia.
Aha. Nie, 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 bez przesady.
Aha. A pan mi powie jeszcze ten, y, te płytki na podłodze, co leżą do rozebrania są?
Yy, to znaczy mówimy o parkiecie?
Tak, tak.
No do rozebrania.
Y, czyli można rozebrać i zabrać, tak?
No jeżeli jest pan zainteresowany, to...
No zainteresowany jestem. A pan mi powie jeszcze ten, y, kaloryfer, co na ścianie wisi?
Nie, nie, to jest wszystko w czasie remontu.
Aha.
Mówię, tam jest tylko do oddania łóżko, bo zawalam i nic oprócz łóżka, ewentualnie parkiet mogę oddać.
Aha. A te kwiaty? Aha. Aha. No dobra. Bo te kwiaty mnie tak interesują, bo wie pan, dla żony bym wziął, nie?
Rozumiem, ale to są żony, mojej żony kwiaty, także
E, pan mi powie, to łóżko z funkcją spania jest, nie? Bo widzę, że się rozkłada.
tak.
E, wygodne to łóżko jest, czy niewygodne?
Wie pan co, ja na tym nie spałem.
Yy, to skąd te łóżko pan posiada?
No ale wie pan co, jest pan zainteresowany czy nie? Bo naprawdę...
No jestem zainteresowany, no ale wie pan, żeby nie było, że ja po te łóżko przyjadę, a mi policja zapuka, że łóżko ukradłem na przykład, tak?
No,
Bo już raz tak miałem.
wie pan co, bądźmy poważni, naprawdę. Jeżeli ja dodaję ogłoszenia, to...
No ja mówię panu poważnie. Raz od gościa wziąłem rower za darmo z O L X-a, później na drugi dzień policja zabrali rower i mnie osądzili o kradzież, że jestem złodziejem.
Ja panu powiem tak, to łóżko jest do oddania, niech się pan nie martwi.
O, no to dobrze. Pan mi powie, farbę ze ścian można zeskrobać też?
A pan jesteś poważny, czy pan sobie jaja robisz?
No znaczy poważnie się pytam.
No chyba nie do końca.
No, a co tak...
Dobra, wie pan co, ja dziękuję, naprawdę. Niech pan mi głowy nie zawraca, dobrze?
Halo? No halo? Ja pienię. O, ale się zbączyłem.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do Teresy z Karkuty.
<laughs> Nie wiem, kto mówi.
Dzwonię w sprawie wersalki z opcją spania.
Ona jest niepoplamiona, niepozarywana koloru siwego, tylko że w tej chwili mnie nie ma w Malborku.
O! O, a kiedy, pa- a kiedy pani będzie?
Jest w środę będę.
A, w środę.
Ja przyjadę właściwie we wtorek, ale dopiero wieczorem, także na środę moglibyśmy się umówić.
O! No to w środę pasuje. O! Jak najbardziej mi pasuje.
Wie pan, no ja zadzwonię do pana we wtorek.
O! A pani mi powie, to jest z tym kocykiem takim do oddania?
Nie, to jest kapa, nie, to jest kapa nakrycie.
No tak, no o to mi chodzi, czy to jest z tym kocykiem do oddania.
Nie, no Jezu, ja nawet nie wiem, czy ja ten kocyk jeszcze mam.
A poduszki chociaż do tego łóżka?
Poduszki są, poduszki są, tak.
Nieobślinione?
Nic nie jest, to jest czyste wszystko.
A kto na tym spał? Tam nikt nie zmarł na tym łóżku?
No nikt nie spał.
Nie, czy nikt nie zmarł?
Nie, nikt tam nie spał.
Czy nikt nie zmarł?
Dzieci jak do mnie przyjechały, to spały.
Ale mi o to chodzi, czy nikt nie umarł na tym.
No nie, no co panu powiem.
Bo wie pani, czasami ludzie oddają po zmarłym i później co?
Nie, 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 spokojnie.
No. Pani powie, wygo- wygodne jest to łóżko?
No. No wygodne.
No, bo ja właśnie zobaczyłem te łóżko, to mówię, dzwonię do kobiety, swoje łóżko wy wyrzuca, a wstawia od kobiety łóżko.
No jakoś nikt... No mówię panu, że, że, że jest łóżko, które stoi, tylko jak przyjeżdżają do mnie dzieci albo wnuki, to na nim śpią i to wszystko nie jest poplamione, pozarywane, nic nie jest.
Aha. O, o, no to fajnie.
No ja po prostu ch- chcę kupić łóżko takie jednoosobowe z materacem i dlatego y, chcę oddać tę tą wersalkę.
O, o, o!
E, pani mi powie, rozkłada się wszystko bez problemu, te łóżeczko?
Nie, muszę panu powiedzieć, że z prawej strony ten zawias to trzeba y, podhaczyć palcem, żeby się ona otworzyła, bo zamyka się normalnie.
O! A jak pal...
Tylko nie wiem, tam trzeba coś podgiąć, ja się nie znam.
O! No, a na przykład jak ja tego palca wsadzę i mi palca utnie?
No nie, nie utnie panu, jak, jak ja rozdzielam, to też wszystko, wszystko zrobię i jest dobrze.
Bo wie pani, jak zawias zać... Bo wie pani, bo wie pani...
Tam trzeba po prostu coś odgiąć albo przypiąć, ja się na tym nie znam.
O! Bo wie pani, jak zawias y, palec zatrzaśnie, to jest po palcu.
No nie, no, no, no mówię panu, że ja tak odchylamy, jak jest taka potrzeba. I myślę, że to coś trzeba tam podgiąć albo zaczepić, to, to wtedy ona będzie chodziła, ale ja nigdy nie, nigdy nie, nie tak z niej nie korzystałam, to wie pan, tylko tyle, tyle co wnuki albo dzieci przyjechały.
O! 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 No to pani mi powie w środę na przykład, nie wiem, o szesnastej bym mógł przyjechać po to?
Tak.
Yy, bo o szesnastej też leci taki serial w telewizji, mój ulubiony.
O kurczę, wie pan co? Coś to mi nie pasuje. Pan sobie chce porozmawiać tylko.
No nie, no o to mi chodzi, że o szesnastej tam taki serial fajny w telewizji, mój ulubiony leci. Pani policjantko, zapnij mnie w kajdanki na Polsacie.
No. No.
Yy, I po prostu, żeby sprawdzić, czy wygodne łóżko jest, to bym sobie u pani obejrzał ten serial.
No nie, bo akurat w pokoiku małym nie mam telewizora.
Ale to ja na tableta sobie wezmę i na tablecie będę oglądał na leżąco.
Nie.
Nie?
Nie. Już kończymy, bo ja już chcę iść się prysznicować.
Prysznicować się pani chce iść?
No.
O kurde, tak wcześnie? Ty, rozłączyła się. <laughs> Nowy dźwięk na donaty. Nie! Nie! Takie, żeby było... c- Halo?
Halo?
No halo, czemu pani się rozłączyła?
Proszę pana, proszę sobie nie robić żartów, tak?
No ja sobie nie robię...
Mama wystawia, mama wystawia wersalkę na sprzedaż, jeżeli pan jest na sprzedaż, na oddanie, jeżeli pan jest zainteresowany, to proszę zadzwonić we wtorek, tak?
No znaczy ja sobie nie robię żartów, tylko się... W środę.
Tam będzie brat, e, wyda panu e, wersalkę i po sprawie.
No tak, no ale ja chciałem się dopytać właśnie o tą wersalkę, a wie...
To proszę pytać, ja panu powiem.
No, no to chciałem zapytać, czy ona tam plam żadnych nie ma, czy poplamiona.
Nie ma.
Bo pani mama powiedziała, że ona idzie się kąpać, że nie będzie ze mną gadać, zwyzywała mnie od...
No wie pan jak, no wie pan jak zaczyna pan rozmawiać o rzeczach, które nie dotyczą e, samego produktu, to proszę się nie dziwić.
No właśnie to dotyczyło produktu wszystko.
Wie pan co, musimy już kończyć, bo e, mamy inne obowiązki, także e, jak powiedziałam, jeżeli będzie, jeżeli będzie jeszcze wersalka dostępna, bo może się okazać, że nie będzie, to
A twoja, moja ma, e, pani mama zac... No ale wie pani, no tak się nie robi, no pani mama zaczęła mnie obrażać, że jestem taki, taki, owaki. E,
nie, nic takiego ja nie słyszałam. Także przepraszam bardzo, do, dobranoc.
A, a, czyli pani broni mamę, tak? O, chamstwo. O, widzicie jakie chamstwo, widzowie, widzicie. Chamstwo w państwie normalnie.
Halo?
Dobry wieczór, miałem telefon z tego numeru.
Dzwonię w sprawie królika, to jest aktualność?
W sprawie czego?
W sprawie królika.
Królika? Nie, nie, nie sprzedaję królika.
Z O P X-a. Halo.
Jakiego, jakiego królika?
No królik z O P X-a za darmo pan oddaje, tak? Pana numer jest wpisany.
Mm.
Pa, rozłączył się ham. Albo mnie poznał, albo nie wiem co widzowie, ale ham się odłączył od razu od słuchawki. Ja pienię. To Disco Adamus to nie był Disco Adamus, człowieku, ty chory chyba jesteś. Jak ja dzwoniłem do Adamusa z prywatnego numeru.
Dom studenta numer jeden, Boboń Magdalena, słucham.
Cfel, pięć złotych. Jestem cfelem.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, mam pytanie, mogę kolegów przenocować w pokoju na noc?
Nie.
Nie?
Nie.
A jak zapłacam czy coś?
No jeśli przyjdą, zapłacą, to wtedy tak.
A ile to kosztuje?
A z którego pokoju?
No tego pani nie powiem, bo my tu pijemy i wie pani.
Ale weź, proszę, nie rób sobie żartów kolejny raz.
Jakich żartów? Halo? Halo? No halo?
No halo.
Mogą zostać czy nie mogą?
To niech przyjdą, zapłacą.
Ale oni już śpią, to jak mają przyjść?
No to ty przyjdź za kolegów za...
Ta, ja przyjdę i wpadnę, w którym pokoju jest pite, tak? Halo?
No halo.
No ja przyjdę ich wpisać i wpadnę, tak?
Tak, posłuchaj, ja tak, tu widzę numer siedemset osiemdziesiąt osiem pięćset dwa. I to jest kolejny już raz, ja to zgłoszę do kierownika i to będzie zgłoszone na policję. Sprawdzę cię zaraz w systemie U S O S. Mamy, jeśli jesteś tutaj naszym studentem, to mamy wszystkie dane.
No ja się nie boję.
No to, no to ja pójdę i tam sprawdzę.
Hmm.
Jeśli i będę wiedziała, który pokój i wezwę ochronę i zrobię porządek i z kolegami, i z tobą w końcu.
Aha. No a my se piwko pijemy. Chce pani piwa się napić?
Nie, nie chcę.
To mogę pani w szklance przynieść, bo widzę, że pani nerwy ma, to pa pani się piwka napije.
No to zejdź.
No ale chce pani piwka czy nie?
Nie, nie, szklankę możesz przynieść.
No ale po co szklankę pustą? To co pani będzie...
Nawet pustą wodę się napiję.
Ta, wody pani się napije i pani mnie cupnie, tak?
Dobra, ja już sprawdzam numer. I nie życzę sobie takich żartów.
Jakich żartów? A co pani taka nerwowa jest? Jakby pani miała odciski na piętach? Zobacz Discorda, nie mam czasu teraz na Discorda.
Dom studenta numer pięć, słucham.
Ja pamiętam, że mam ci promo zrobić, będziesz miał zrobione.
Halo?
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 Halo, słychać mnie?
Słucham? Tak?
E, mogą zostać koledzy w pokoju na noc?
Y, Jeszcze raz poproszę.
Mogą zostać koledzy na noc w pokoju?
Jeszcze raz.
Czy mogą zostać koledzy w pokoju na noc?
No, skąd pan dzwoni?
Z akademiką.
No dobrze, a dokładniej?
No, dom studenta numer pięć.
A to można zejść na dół do recepcji.
No nie, bo pod wpływem alkoholu jesteśmy i...
No to tym bardziej nie.
No ale oni śpią już, to jak mam ich wyprosić? Ja też zaraz idę spać i wie pani.
Ale to ile jest tych osób?
Trzy osoby i ja. Cztery osoby razem.
Ale ile jest gości? Trzy osoby?
Trzy, go... Trzy goście, no.
<laughs> A której oni przyszli, jak mogę zapytać?
O, o dziesiątej rano.
No cholera. To z którego pan pokoju dzwoni?
Nie mogę pani powiedzieć.
<laughs> No dlaczego nie? Przecież jak... Znaczy, no, zawsze jak ktoś zostaje na noc, po pierwsze musi być zgoda współlokatorów i opłata.
No ale my nie chcemy z akademika się wynieść, tak?
Jeszcze raz?
Ja nie chcę wylecieć z akademika za pijaństwo, tak? Wie pani, o co chodzi? Halo.
<laughs> To niech się koledzy budzą i wychodzą.
No właśnie nie mogę ich dobudzić. Mówią, żebym...
Godzina, dwie, no to niech ktoś przyjdzie po nich. Wpuszczę do pokoju.
Jakiego pokoju pani wpuści?
No pan mi powie gdzie.
No ale my jesteśmy już w pokoju, to jak pani do pokoju chce?
No dobrze, ale jeśli ktoś po nich przyjdzie.
Ale kto ma przyjść po nich?
Nie wiem, proszę po kogoś zadzwonić.
To są bezdomni.
<laughs> Tak, dobra.
Mówię poważnie.
Um, poda pan mi numer pokoju?
Z, ry... Z rynku ich wziąłem, żeby się napić, powiedzieli, że napijemy się i wyjdą.
A, oczywiście, oczywiście.
A teraz poszli spać i nie chcą wyjść.
Mhm.
No. I co ja mam zrobić? Spać iść. Spać mam iść?
Halo.
E, no nie.
No a co mam zrobić?
Musi pan wyprosić kolegów.
No ale oni mówią, że oni nie wychodzą, że oni chcą spać. Ja też idę spać, już do nich się położyć.
Mhm.
Bo złączyliśmy sobie łóżka i mamy jedno wielkie łóżko i będzie...
Coś mi tu śmierdzi.
Złączyliśmy sobie łóżka, mamy jedno łóżko wielkie i razem będziemy wszyscy spali.
Mhm. No to po co pan dzwoni?
No dowiedzieć...
Jak nie chce pan wylecieć za pijaństwo?
Dowiedzieć się, czy pani zgodę wyraża.
Nie.
Czyli tak, tylko pani nie może tego powiedzieć.
Nie. Słucham? Nie, nie wyrażam zgody.
A pani, jak pani wyraża zgodę, to pani tak zakaszlnie. <laughs>
Dobra.
O, czyli może być, tak?
Nie, nie może być.
No proszę panią.
Albo zaczniemy poważnie rozmawiać,
No poważnie mówię.
no bo ja nie będę więcej słuchać takich bzdur.
Na jakich bzdur?
Nie wiem, nudzi się panu?
No ja mówię poważnie, że tak jest, no.
Bo mi się nie nudzi.
No ja wiem, że się pani nie nudzi, no ale muszę to poinformować panią, że pijemy sobie w pokoju. Znaczy piliśmy, bo już spać idziemy. I co mam jeszcze pani więcej powiedzieć?
Podać mi numer pokoju.
No tak, i pani awanturę zrobi na cały, na cały hotel i co?
Dlaczego awantury nie zrobię?
Tak, policja przyjedzie.
Przyjdę kulturalnie, wyproszę kolegów.
Tak, a mnie wyprosi pani ze studiów, bo wylecę przez panią, tak?
Dlatego, że pan pił u siebie w pokoju?
No a nie można pić w pokoju nawet, tak? To pani chce mnie wrobić, tak?
Jakby pan się bał, że pan wyleci, to by pan nie dzwonił.
No bo ja mam propozycję. Wyskoczę z panią na...
Mm.
Będziemy się kochać.
Mhm.
Będę tak...
Brawo za pomysłowość.
Będę tak fajnie panią pieścił.